Siema, desant młodych, gniewnych i ciekawych świata. Jesteśmy przez tydzień w Krakowie, chcemy odkryć niedostępne miejsca, poznać ciekawych ludzi i wszystko wam to przedstawić. Yo!
Jednym z filarów aktywności dzieła Kolpinga w Polsce jest działalność dla dzieci i młodzieży. Od września 2008 roku nasze stowarzyszenie prowadzi 12 kolpingowskich świetlic w małych miastach oraz na wsiach, których celem jest organizowanie czasu wolnego oraz rozwijanie zainteresowań i pasji młodych. W świetlicach prowadzone są różnorodne sekcje, zajęcia z języków obcych, język angielski, niemiecki, włoski, sekcja dziennikarska oraz zajęcia z animacji kulturalno-regionalnej. Planowaliśmy objąć działaniami 360 dzieciaków. Obecnie po 10 miesiącach do świetlic uczęszcza 645 osób.
Taki układ strony będzie miała nasza gazetka.
Tak, jest dobrze.
To jest nasza redaktor naczelna. Tutaj mamy panią sekretarz, tam piękne panie korektorki, z tyłu panią fotograf. Przygotujemy pierwszy numer gazety Kolping. W ten sposób uczymy się dziennikarstwa oraz fotografii.
W lipcu uczestniczyliśmy w warsztatach dziennikarskich w Domu Kolpinga pod Krakowem. Przyjechaliśmy po dwie osoby z każdej miejscowości. Jesteśmy z Niewieścina, Sycowa, Staniszcz Wielkich, Dębna, Jarosławia, Luborzycy, Wadowic, Kłodawy, Sosnowca, Chełmka, Poręby Żegoty. Nikt nie spodziewał się, że stworzymy tak zgrany zespół młodych, ciekawych świata dziennikarzy. Warsztaty poszerzyły nasze umiejętności w zakresie fotografii, dziennikarstwa prasowego i telewizyjnego.
Co ciekawego można robić u Ciebie w Chełmku?
Jest świetlica Kolping, jest tam kółko takie dziennikarskie. I chciałabym kiedyś zostać dziennikarką.
Dlaczego?
Można się dużo dowiedzieć i lubię słuchać takie ważne informacje.
Chciałabyś zostać dziennikarką?
Tak.
Dlaczego?
Bardzo mi się to podoba. Najbardziej lubię zadawać komuś pytania i robić zdjęcia.
W poszukiwaniu ciekawych tematów do naszej gazetki płyniemy właśnie statkiem do Tyńca. Kilka dni temu byliśmy w Krakowie, lataliśmy balonem, byliśmy też na Wieży Mariackiej. Tam też przeprowadziliśmy wywiad z hejnalistą.
Wyjazd dał nam okazję do poznania ciekawych ludzi, zobaczenia nowych miejsc, a czas wolny i zajęcia przeznaczyliśmy na rozwijanie kontaktów między sobą i podziwianie pięknej okolicy. Zwiedziliśmy wystawę fotograficzną w hotelu europejskim. Wystąpiliśmy też w audycji na żywo w Radiu Kraków.
Modlimy się tymi tekstami starymi, starymi melodiami również. Chorał gregoriański no, ma swój taki specyficzny charakter, rozpoznawalny na pierwszy rzut ucha.
Każdego dnia podczas wycieczek robimy tysiące zdjęć, z których musimy wybrać najlepsze do prezentacji multimedialnej.
Nasze warsztaty dziennikarskie dobiegają końca, a to jest plakat, który zaprasza na prezentację naszego dorobku dziennikarskiego.
Tymi warsztatami dziennikarskimi kończymy realizację projektu W dobrym kierunku, program na rzecz równych szans. Chcieliśmy, aby dzieci z małych miejscowości, z małych miasteczek otrzymały możliwość rozwijania swoich pasji i zainteresowań. Myśleliśmy na początku, że działaniami obejmiemy 360 osób, jednak w naszych świetlicach na dzień dzisiejszy jest ponad 600 osób. Stąd też ten pomysł chcemy dalej realizować, tak? I okazało się, że te 12 świetlic chce dalej brać udział, chcemy nadal rozwijać, prowadzić różnorodne działania dla dzieci, ale już nie w 12 ośrodkach, a w 15. W kolejne 3 świetlice, kolejne 3 rodziny Kolpinga chcą otworzyć świetlice i prowadzić działania dla swoich dzieciaków.
Projekt był realizowany dzięki wsparciu udzielonemu przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię poprzez dofinansowanie ze środków mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego oraz Norweskiego Mechanizmu Finansowego, a także ze środków budżetu Rzeczpospolitej Polskiej w ramach Funduszu dla Organizacji Pozarządowych.